No witam serdecznie, moi drodzy. W dzisiejszym odcinku, moi drodzy, czas na modyfikację do Age of History dwa, czyli Krwawa Europa dwa. Jest to, moi drodzy, modyfikacja, która zmienia tutaj cały nam świat i w ogóle gramy tylko w Europie. To według mnie jest świetne. Mamy tutaj różne scenariusze i w ogóle na przykład wojny religijne. Też bardzo fajna mapa. Oczywiście nasz obecny świat. Możemy na przykład tutaj rozegrać N Sync albo wejść w czterdziesty pierwszy i tutaj wlecieć Niemcami w Związek Radziecki. Mamy też tutaj rosyjską rewolucję, pierwszą wojnę światową. Mamy też tutaj tysiąc osiemset trzydziesty szósty rok, gdzie tutaj widzę, że jest Polska, taka malutka. Więc naprawdę jest, moi drodzy, bardzo dużo scenariuszy. Jeżeli się orientujecie co i jak, to zawsze możecie, moi drodzy, napisać, jakim krajem zagrać, w jakiej erze, a być może to po prostu nagram. Ten mod nie daje nam tylko tutaj różne scenariusze, ale też, moi drodzy, zmienia się całkowicie rozgrywka. W dzisiejszym odcinku bardziej będziemy ogarniać, co ta modyfikacja daje, niż tutaj jakieś robić typowe scenariusze. Na pierwszy rzut oka, moi drodzy, możemy zauważyć, że nieco mapa jest inna. Czy to lepiej, czy gorzej wygląda, nie wiem. Ja mam takie podzielone zdanie. Z jednej strony jest inaczej, jest ciekawiej, ale z drugiej strony nie wiem, czy jest ładniej niż, niż było wcześniej. Możemy tutaj zrobić jakiś Weslaw? Co to jest? Czechy, Słowacja, kawałek Ukrainy i Niemiec tutaj musimy zdobyć. A może dzisiaj to zrobimy. Tutaj na górze możecie zobaczyć, że mamy coś takiego, moi drodzy, jak tutaj broń jądrową. Tutaj jakieś gwiazdki. Dzięki nim możemy ulepszać naszą armię. Mamy tutaj kwestię jedzenia oraz tutaj manpower. Już nie wystawimy sobie wszędzie armii tak jak chcemy. Trzeba się bardziej przyszykować do wojny. I w ogóle też nie zobaczyłem, na jakim poziomie trudności jestem. Dobra, agresywność tutaj podstawowa jest na pięćdziesiąt procent. Poziom normalny, no dobra, niech tak zostanie. Tutaj w ogóle, moi drodzy, mamy ten Mołdawię i to jest chyba to na Dniestrze. Tutaj mamy Donieck, te dwie republiki jakieś, bo to dwa tysiące dwudziesty rok i Krym jest rosyjski. Mamy też na start o wiele więcej punktów i chyba tutaj te wszystkie bonusy dają nam nieco więcej rzeczy niż w podstawce. Na razie sobie może popoprawiamy relacje z naszymi sąsiadami. I co ciekawe, teraz, moi drodzy, sobie na przykład klikamy na Warszawę, co nie? I mamy tutaj Build All. I możemy na przykład sobie zbudować farmy, sobie to możemy zaznaczyć i sobie wybieramy prowincję, w jakich to ma być. Weźmiemy sobie na przykład pędzel i powiedzmy, że tutaj mają się wszędzie farmy robić. Zapiszmy to sobie. A teraz klikamy farmy, bo musi być tutaj ten ptaszek odznaczony. No i nie mamy tutaj punktów ruchu na to, ale teraz zobaczymy, to było trzynaście przecinek dwa, a może za mało, może za dużo prowincji zaznaczyłem. O, teraz będzie można. O, i patrzcie, ile nam tutaj farm wybudowało. Elegancko. A spróbujmy w ogóle zaznaczyć sobie całą mapę, naszą Polskę. Niech się farmy po prostu budują tam, gdzie będzie taka możliwość. W ogóle jest więcej prowincji, mi się wydaje, niż normalnie. Ale to może być tylko takie złudne przyzwyczajenie do, do starej mapy. O, i znowu farmy się wybudowały elegancko. I teraz zobaczmy, bo tutaj jest napisane, że, że tutaj manpower, z tego co rozumiem, zależy od ilości prowincji oraz od y, ekonomii. Czyli teraz mamy tysiąc sześćdziesiąt cztery. Jakbyśmy weszli do takiej Warszawy I tutaj mocno byśmy zainwestowali. To nam rośnie. Powoli, ale rośnie. Że jakbyśmy tutaj mocno naciągnęli na inwestycje, to tutaj prowincje będą lepsze, no to powinno być więcej manpowera, co nie? Ale oczywiście, moi drodzy, jak macie porady co do tego moda, bardziej go ogarniajcie, to piszcie w komentarzach. Ja oczywiście zawsze wszystko czytam. I też, moi drodzy, jeżeli chcecie więcej odcinków tego moda albo z Age of History dwa, nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, komentarza i subskrypcję. A tutaj macie wspierających. Dobra, zobaczmy tutaj dyplomację. Czechy nas średnio lubią. No to dobra, to może wlecimy w Czechów jako nasz pierwszy cel. I tutaj jak właśnie wystawiam armię, to ten manpower nam schodzi, ale on się będzie uzupełniał. No więc teraz nawet nie jest kwestia pieniędzy, tylko bardziej manpowera, żeby tutaj patrzeć, czy możemy wystawiać armię, czy nie możemy. No ale dobra, mamy już takie tutaj, nie wiem, po pięć tysięcy. Zobaczmy, jak pójdzie nam wojna z Czechami. I teraz też jest kwestia taka, że tutaj mamy dziewięć tur, nim wojna się zacznie, co nie? Żeby tutaj na przykład nasz przeciwnik miał czas na przygotowanie się do wojny, czyli to już nie będzie tak wyglądało, że ktoś nam nagle wlatuje na plecy i my nie wiemy, o co chodzi, ale z drugiej strony i tak jak nie mamy manpowera, no to nie wystawimy żadnej armii. O, tutaj nam teraz jeszcze Słowacja proponuje sojusz, ale olać. No dobra, wchodzimy tutaj na tereny czeskie. Na razie tutaj elegancko sobie radzimy, wchodzimy. No tutaj się odbiliśmy, ale też jak się armia odbije, to jakby nie znika cała, co nie? Ale tutaj czasami są dziwne straty, nie wiem dlaczego, że na przykład tutaj podeszło, miałem tutaj cztery tysiące ponad, podeszła jakaś mała ilość i mi tą armię tak zbiła dosyć mocno. Dobra, to się obroniliśmy. Właśnie na tych obronach strasznie mało jednostek się traci, bardziej na tym ataku. Też jeszcze jakby nie kumam tego dokładnie, jak to działa, jak się dobrze ustawiać, ile armii wysyłać. No tutaj mocny atak, kurde, armię mi wyparowało, ale manpower troszeczkę się zregenerował, aczkolwiek potrzebuję teraz więcej pieniędzy, więc może te inwestycje na razie zmniejszymy. Powiem wam, że teraz jest wszystko takie bardziej przybliżone, co nie? Że tutaj musimy się bardziej tak skupić. A możemy wziąć normalnie pożyczki? Tak, z tego co widzę normalnie są dalej pożyczki, więc bardzo fajnie, bardzo dobrze. Tutaj na razie postaram się ten front tutaj zakończyć właśnie na południu i teraz taka potężna armia tutaj pójdzie. Nie fajne jest to, że naprawdę jak mamy przewagę liczebną, to naprawdę tutaj ta armia stoi, co nie? Nie jesteśmy taki wypychani, bo się gdzieś tam okopią i nie jest łatwo ich przebić, co nie? Trzeba naprawdę tutaj Czechy by musiały mocne siły wystawić, żeby nas przepchali. Dobra, tutaj spróbuję teraz coś przyatakować. Tu wchodzimy. O! I doszło teraz do takiej sytuacji, że, że Czechy skapitulowały. Nawet nie wyszliśmy do Pragi, a oni tak się już poddali. Bierem wszystko, bo mogę. I teraz w sumie dobrze jest nie rozwiązywać tych jednostek, tylko na przykład wysłać ich na jakiś inny front, co nie? Na przykład moglibyśmy ich wysłać tutaj na Słowację. Przecież Słowacja bardzo nas lubi, ale my bardziej lubimy jej tereny. O, i Ukraina ma wojnę z Rosją, to ciekawe, a Białoruś z Łotwą. I też, moi drodzy, właśnie co do pomysłów do tej modyfikacji, to możecie robić tak, że nim wpiszecie pomysł, dajcie hashtag Europa, ja wtedy będę wiedział, że to chodzi o to. No i mimo, że mam tutaj wystawioną armię, no to manpower się zregenerował. I tutaj teraz kwestia utrzymania tego wojska nie jest wcale taka droga, co nie? Można mieć normalnie wystawione jednostki i dalej gdzieś tam rozwijać kraj.
O, i Ukraina tutaj padła i Rosja wchłonęła wszystko. O, jeszcze tutaj Łotwę i Estonię wchłonęli. Znaczy Estonia jeszcze istnieje, no ale jest lipa ogólnie. Trzeba prowadzić relacje z Niemcami, żeby nas kochali. No i teraz mogę sobie na spokojnie dorekrutować armię na Słowację i normalnie wypowiedzieć im wojnę. Za dziewięć tur będę mógł w nich wjechać. O, i tutaj właśnie, moi drodzy, mamy pięćdziesiąt dziewięć punktów, które możemy właśnie na przykład zainwestować sobie, powiedzmy, na przykład w atak albo w obronę. I tutaj jeszcze możemy mieć bonus do anihilacji naszych wrogów, żeby chyba po prostu więcej jednostek padało wroga podczas bitew. Ja sobie tak równomiernie polecę, powiedzmy, ale też możecie dać znać w komentarzach, co lepiej inwestować. Czy może lecieć lepiej w atak, czy w to plądrowanie, czy może jednak w obronę. I okej, możemy teraz wjechać sobie w Słowację. Elegancko zajmujemy tutaj tereny. O, tutaj się nawet gdzieś tam obronili, okej. No fajnie jest to, że nawet jak się atakujemy, to nasza armia nie znika, co nie tylko się jakby odbija. Gdzieś tam stracę jakichś ludzi, ale oni wracają na prowincję, z której byli. To jest mega przyjemne. Aha, i dostali mi się tu na tereny, ale dobra, chyba. O, dokładnie. Kapitulowali. Tak właśnie myślałem, że zaraz do tego dojdzie. Musimy tutaj zabezpieczać kraje przed agresją rosyjską. O, Litwa też przestała już istnieć. A nie, tutaj jest jeszcze taka maleńka jedna prowincja. Niemcy sobie walczą z Francją. Właśnie my mamy tereny już tutaj z Austrią, to dobrze byłoby i z Węgrami polepszać relacje. O, Finlandia też przestała istnieć. No to Rosja tutaj się rozkręca, naprawdę no. I mamy wojnę z Rosją, moi drodzy. No niestety. Armenią, z Kazachstanem i z Białorusią. Ty, ale oni od razu mi wjeżdżają, czy oni mi wcześniej powiadomili o tym, że będzie wojna? Może nie zauważyłem tego. Yy, trzeba, moi drodzy, pobrać trochę pożyczek na start. Dobra, coś tu próbuję atakować, ale na razie się będę bronił tutaj tylko i wyłącznie. E, teraz w sumie te punkty to ja bym dał w obronę. Wszystko, co się da, bo raczej teraz będę tutaj po prostu starał się stać i nie ruszać. Ale droga ta armia, czterysta dziewięćdziesiąt jednostek kosztuje dwadzieścia tysięcy. O kurde, o kurde, o wyparowali wszyscy. <laughs> Dobra, na razie tutaj powystawiałem armię. Ciekawy, jaki jest limit pożyczek, ale dobra. A, pięć. Mimo wszystko dalej jest pięć pożyczek limitu, to niedobrze. Kurde, Rosja tutaj ruszyła. No i ma jednostki. Kurde, no to odbijam się od tej Rosji, powiem wam szczerze. No strasznie się rozlewają. Kurde, nie no, lipa jest totalna, powiem wam. A nie sądziłem, że tak grę źle rozegrałem. Myślałem, że tak w porządku jest. Za mało pieniędzy trzymałem, co nie? Trzeba większą ilość hajsu trzymać. Nie no, lipa totalna, moi drodzy. Ja teraz nie mam ani pieniędzy, ani manpowera, żeby się tutaj obronić. Oni mi się teraz będą już tylko rozlewać. Wielka Polska upadła niestety. A, bo oni w ogóle tutaj mają taki sojusz, że Rosja jest w sojuszu, Kazachstan i Armenia. Dlatego tacy są mocni, bo cztery kraje w jednym sojuszu. A spróbuję teraz zagrać może właśnie Węgrami. Dajmy sobie na maksa wojsko, żeby to wojsko było jak najtańsze i resztę w badania, żeby kolejne punkty się szybko farmiły. Tutaj coś takiego i więcej nie, ponieważ będę potrzebował pieniędzy. W ogóle tutaj każdy kraj europejski może stworzyć Unię Europejską, z tego co widziałem. Więc też to jest ciekawy motyw. W ogóle Węgry tutaj mają możliwość też międzymorza. Jakaś Uralia? O, to też ciekawe. A, tutaj możemy stworzyć te większe Węgry, Karpatie albo Austro-Węgry. No to fajnie, jest dużo możliwości. Dobra, spróbujemy tutaj ze Słowacją pogadać teraz. Powystawiam sobie armię, ale tutaj ten manpower boli. Powiem wam, że taka... No gdzieś tam rozumiem tą mechanikę, Ale trochę boli. Jest trochę taka uciążliwa. No chyba że jest jakiś sposób, żeby ten manpower dobrze ogarniać, którego ja jeszcze po prostu nie znam. Chyba że po prostu trzeba dużo punktów lecieć w populację. Dobra, gdzieś tu mniej więcej armię powystawiałem. Możemy Słowacji wypowiedzieć wojnę za trzy tury, dwa, jedna. Zobaczmy, co tu się podzieje. Dobra, tutaj sobie wchodzimy, zajmujemy. Tutaj stolicę też już mamy. O, i już jest kapitulacja. To jest akurat fajne. Ta kapitulacja to jest właśnie takie, że nie musisz przejmować wszystkich prowincji. No, nie możemy wziąć wszystkich prowincji. Dobra. Zobaczmy, czy dalej tutaj działa wasalizacja i anekcja szybka. Tak, normalnie tutaj dalej możemy anektować normalnie, to dobra. Rosja jakaś taka mniej aktywna chyba w tej rozgrywce, bo wtedy tak szybko tutaj wszystko zajęła, wleciała. Tutaj sobie trochę dorekrutuję armii i polecimy sobie teraz w Austrię, tylko oni mają z Luksemburgiem. A, a Luksemburg, dobra, olać ten <laughs> Luksemburg. I teraz mamy wojnę za dziewięć tur. Właśnie to jest ciekawe, od czego zależy ilość tur, do których dojdzie do wojny? No bo im mniej tur, tym lepiej, no bo jak ja się przygotuję, a wróg nie, no to lepiej dla nas, to nie. Dobra, ruszymy sobie teraz na razie tak delikatnie. Tutaj oczywiście jakaś obrona, tutaj atak, bardzo ładnie wchodzimy, zapraszamy tutaj. Tutaj na Wiedeń. Wiedeń to węgierskie miasto. Cyk, cyk. O kurde, na Wiedniu się obronili, dobrze. To z dwóch stron atak, co wy na to? Kurde, obronili się, skubańcy, no. Może trzeba ich tak otoczyć tutaj. Atak z trzech stron, co wy na to? Pyk, dobra, mamy to. Dobra, tutaj ładnie wchodzimy, te duże armie już pokonane. Trochę mi tutaj się wbili, ale zaraz ich tutaj zjemy z powrotem. O, i udało się. Właśnie to jest czasami takie fajne. Prowadzisz wojnę, takie nagle, o, koniec. Dobra, musimy ich wziąć na wasala. O nie, ty, ja z Czechami, ja przepraszam, czy, ty, tak, albo mi się wydaje, albo trafiłem w Czechy przez przypadek, jeżeli chodzi o zniewagę. Albo mi się wydaje. A, nie mamy punktów. No dobra, trzeba poczekać jedną turę. No i dobra, elegancko. Wielkie Węgry. W ogóle tutaj mamy Liechtenstein. Ciekawe, czy takim Liechtensteinem można coś ugrać, chociaż nie sądzę. Ciężej niż w zwykłej Europce, jak się jest chyba takim małym krajem, bo po prostu manpower na wiele rzeczy nie pozwoli. O nie, co tu się dzieje? Halo Polska, Polska, zostawcie Czechów, ja chciałem Czechów. No ale dobra, zjedli ich. Co, całkowicie ich zjedzą? Tak, całkowicie ich zjedzą. No dobra, to co możemy? Z Polską to możemy tylko poprawić relacje, to idziemy na y, Słowenię. Chorwacja chce teraz sojusz, żebyśmy wlecieli w Włochy, ale nie dzięki. I Chorwacja wyparowała. No i teraz na przykład właśnie grając takim państwem jak Węgry, to bardziej, o, jeszcze bunty. Bardziej jest, moi drodzy, problem chyba z hajsem niż tam z manpowerem. Ty, co te bunty nagle mają jakieś jednostki? Nigdy nie mieli jednostek. Dobra, tu przejęte, tu przejęte. Obronili się, no nieźle. Atakować, dobra, dało się ich pozbyć. Tutaj nie ma co jakby zbijać tej armii, w sensie takim kończy się konflikt i armia do rozwiązania, tylko gdzieś tą armię sobie przenosić. Weź to później znowu czekaj na manpower, żeby wystawić. Chociaż pewnie ten manpower wraca, jak rozwiążemy armię, zaraz zobaczymy. Spróbujmy tutaj Słowenię wlecieć. Teraz za sześć tur, okej. No tutaj akurat prosty temat poszedł. I teraz tak, mam siedemset czterdzieści osiem manpowera. Jak teraz sobie na przykład tą armię całą wycofam, tak, ten manpower wraca, ale chyba Nie tak dużo, jak trzeba, żeby wystawić taką armię, tak mi się wydaje. No ale też właśnie od razu hajs jest lepszy, co nie? Na asymilację i tak dalej. Znowu bunty w tym Wiedniu, nie wiem, co oni tam ogarniają. Trzeba im tutaj festiwal chyba zrobić. No tutaj Rosja, powiem wam, to jest kolos, który naprawdę tutaj no rozwala. To oni teraz sobie wchłaniają tutaj. I nie, czekaj, oni walczą z Iranem. A co to jest za kraj tutaj taki zjedzony przez Rosję? Kazachstan? Ale oni mają sojusz przecież z Rosją. Ale to jest malutki Pakistan, osiem prowincji tylko. O, Egipt chyba zjadł Izrael, bo tak chciałem <laughs> zobaczyć, gdzie jest Izrael. O, albo zrobi taką na przykład wielką i potężną Islandię. Ty, co to jest za kraj jakiś? Dajnawa. Tu jest jeszcze jakiś dziwny kraj, o co chodzi? Kurland. Coś tu się pouwalniało, ciekawe. W ogóle tutaj teraz myślę, że takie stawianie zamków na przykład i wież przed wojną, myślę, że może być naprawdę dobre, żeby wypalić wojsko wroga, dopiero gdzieś tam później ruszać w bitwę. A, jest tutaj ulepszenie wieży jeszcze na drugi poziom, żeby dawała jeszcze więcej obrony. Twierdzę też możemy tutaj nieźle ulepszać, jeszcze mogę, na trzeci poziom. Chyba jest maksymalnie piąty tutaj? Ale dziesięć tur już to trwa, całkiem sporo. I jeszcze możemy na trzeci poziom wieże obserwacyjne. To już w ogóle w tych prowincjach to jest bardzo duży defense, bo chyba tutaj w trzeci poziom dawał sześćdziesiąt procent obrony, a wieża dawała piętnaście procent. Więc tutaj mamy siedemdziesiąt pięć procent obrony. Plus możemy sobie jeszcze w tych perkach rzucić. Ja tu mam na razie tylko cztery sześć, bo więcej dałem w atak, ale no jest to ciekawe. Na pewno jak tu Rumunia wleci mi stakiem dziesięć tysięcy, no to mogą się przebić, albo i nie. <laughs> Mi się wydaje, że te farmy są mega ważne pod ten manpower, bo one jakby zwiększają to, ten przyrost naturalny. No teraz mi się wydaje, że to o wiele szybciej się teraz regeneruje, jak trochę tych farm postawiałem. <clears throat> Może właśnie w ten manpower trzeba więcej inwestować, co nie? Niż tam w badania i ekonomię, nie wiem, no mówię, no jak coś to piszcie w komentarzach, jak to lepiej ogarniacie. Dobra, ja bym się spróbował z tą Rumunią. Zobaczmy, jak to będzie tutaj wyglądać. Mamy dwanaście tur. Ja chyba sądzę, bo tutaj mieliśmy naprawdę duże, nie wiem, relacje z Rumunią, że im większe relacje, tym więcej tur jest na przygotowanie się do wojny. Coś w tym stylu. Ale tu widzę, że jakby boty tego nie wykorzystują, co nie? Bo widzę, że się jednostki w ogóle nie przemieszczają, żeby tutaj się lepiej ustawić na tą wojnę czy coś. O! Rosja znowu wleciała w Ukrainę. Ale Polska tutaj, co tu się dzieje w ogóle? Polska wleciała w Rumunię, w ten, w Białoruś. Dobra, i zobaczmy, mamy wojnę z tą Białorusią. Ty, no, straty tutaj niezłe. Tutaj, no również. Faktycznie tutaj możemy wypalać im jednostki. I to, co zawsze ja chciałem robić w Age of History dwa, w tym klasycznym, to się niestety za bardzo zawsze nie udawało, bo po prostu on sobie wystawiał jednostki, jednostki, kolejne, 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 dziewięć koła i się odbiło. Ty, no, rewelacja, moi drodzy. No ja sobie mogę jeszcze dorekrutować co nieco. No i dobra, ja teraz nie widzę żadnej armii na froncie u niego i mogę ruszać do przodu, co nie? Pyk, pyk, puste prowincje. Ej, to mi się podoba. Bo on też nie może tak szybko wystawiać jednostek, jak że tak powiem w klasycznej grze. O, coś tu było, ale tylko dziewięćset, okej. Ej, no pod tym względem to mi się, moi drodzy, mega podoba, że wystarczy poczekać i wypalić wroga. Coś takiego jak w Hoju. Po prostu czekasz, aż Rusek straci miliony na froncie i dopiero wtedy ruszasz. I patrzcie, i sposobem, a nie jakąś wielką ilością wojska tutaj jakby Udało się pokonać Rumunię. No i proszę bardzo, ej, elegancko, moi drodzy, to mi się podoba, naprawdę. Czyli mocne fortyfikacje są tutaj po prostu kluczem do zwycięstwa. Możemy wziąć coś takiego, reszta pod wasala. I moi drodzy, ja myślę, że tutaj zakończymy odcineczek. Trochę już lepiej ogarnię tego moda. Jest naprawdę ciekawie, jest dużo scenariuszy, możemy się tutaj nieźle pobawić, więc jeżeli wy macie pomysły, to oczywiście piszcie śmiało w komentarzach. Mam nadzieję, że mod i odcineczek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu i subskrypcji. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, trzymajcie się, hej!